Społeczeństwo. Rodzina jest podstawową komórką społeczną. Zdrowa, silna rodzina w społeczeństwie połączonym wspólnotą kulturową daje naród. Jak pogodzić prawo do wolności jednostki ze społeczeństwem i jego koniecznymi rygorami? Wolnościowcy nie są anarchistami i uznają ograniczenia społeczne, mając świadomość korzyści, jakie niesie ze sobą zorganizowane społeczeństwo. Uznajemy wolności człowieka z ograniczeniem do tego miejsca, w którym naruszana byłaby wolność innego. Możemy to określić jako wolność świadomie ograniczoną, gdyż idealna wolność jest anarchiczna, destrukcyjna. Życie w społeczeństwie zawsze wiąże się z restrykcjami. Tak jest i tak być musi. Rekompensatą wystarczająco atrakcyjną są korzyści, jakie daje struktura społeczna. Życie w społeczeństwie wiąże się z ograniczeniami, które jednak nie mogą hamować praw jednostki do samorealizacji. System prawny jest niezbędny do sprawnego funkcjonowania państwa. Należy jednak go uprościć w stopniu jak najwyższym, by nie zachodziły w nim sprzeczności, a zastosowane w nim ewentualne kary były współmierne do wykroczeń czy przestępstw. Najważniejszymi zasadami na linii obywatel-państwo są stosowanie skutecznej represji w stosunku do przestępców zamiast prewencji dotyczącej wszystkich obywateli. Następnie osoba zatrzymana za naruszenie prawa powinna być doprowadzona przed oblicze sądu najpóźniej następnego dnia po zatrzymaniu. Kolejną istotną zasadą jest zasada domniemanej niewinności. Następnie obywatel ma prawo do obrony koniecznej i nie może być karany za obronę przed napaścią. Ostatnią bardzo ważną zasadą jest to, że umowy prywatne i testamenty muszą być nienaruszalne. W ostatnich latach można zaobserwować wiele niepokojących zjawisk zachodzących w społeczeństwach zachodnich. Pewne analogiczne trendy widać już także w Polsce. Biorąc pod uwagę nasze opóźnienie, mamy jeszcze szansę wyciągnąć właściwe wnioski i odpowiednio przeciwdziałać. Czas chyba, by Polak był mądry przed szkodą. Na przestrzeni tysiącleci zachodziły zmiany. Jest to zjawisko naturalne i całkowicie zrozumiałe. Bez tego nie byłoby rozwoju społeczeństw i ogólnie ludzkości. Patrząc jednak na historię cywilizacji, można zauważyć, że zmiany nie zawsze niosły postęp. Okresy dynamicznego rozwoju przeplatały czasy upadku barbarzyństwa.
Historia lubi się powtarzać i współczesne społeczeństwo zachodnie zaczyna przypominać ostatnie lata starożytnego Rzymu. Potężne, wydające się wieczne i niezwyciężone Imperium Rzymskie upadło. Do tego przyczyniły się dwa czynniki. Wewnętrzny, rozpad struktur i dekadencja społeczeństwa, i zewnętrzny, napływ barbarzyńców w granice cesarstwa. Czy obecna sytuacja nie przypomina tej sprzed ponad półtora tysiąca lat? Rozpad więzi międzyludzkich jest istotnym sygnałem niebezpieczeństwa. Co doprowadza do tego? Pierwsze pęknięcie powstaje, gdy sumienie zaczyna się zastępować przepisami. Ludzie zaczynają zatracać poczucie sprawiedliwości, a względność zaczyna zastępować prawdę absolutną. Zwątpienie prowadzi do utraty wiary, a przecież jest ona jednym z najważniejszych i najsilniejszych spoiw. Kolejnym elementem staje się brak szacunku dla siebie, który przejawia się obniżoną samooceną i niezdyscyplinowaniem. Brak dyscypliny obniża skuteczność działania jednostki, co w skali kraju prowadzi do olbrzymich strat. Nieposzanowanie innych jest logiczną konsekwencją wyżej wymienionych zjawisk. Rzutuje to na sytuację rodzinną i narusza, a nawet niszczy, podstawową komórkę społeczną. Zanikają więzi międzypokoleniowe i sąsiedzkie. Ludzie zaczynają tracić umiejętność porozumiewania się. Daje się zaobserwować trudności z formułowaniem zdań i myśli. Zdolność zrozumienia innych, empatia ulegają degradacji. Szacunek dla ludzi starszych był jeszcze nie tak dawno normą. Dziś, w złudnym kulcie młodości, starość nie kojarzy się z doświadczeniem i mądrością, lecz z podświadomym lękiem przed śmiercią, czymś, od czego się ucieka. Często można zaobserwować ludzi w zaawansowanym wieku o niedojrzałej mentalności. Żałosne zagubienie, ucieczka od odpowiedzialności, poczucie własnej bezwartościowości. Zachodzi swoiste destrukcyjne działanie, polegające na kulcie młodości z jej oczywistym brakiem doświadczenia, ucieczką od dojrzałości, starości z jej potencjałem mądrości. Wizerunek starego brodatego mędrca stał się anachronizmem. System przymusowych ubezpieczeń emerytalnych spowodował zachwianie podstaw rodziny wielopokoleniowej. Sieje zniszczenie w społeczeństwie. Konsekwentnie następuje potem brak poczucia wspólnoty i solidarności. Odrzucanie tradycji i religii przechodzi w obojętność wobec życia ludzkiego. W postaci przejawia się to choćby aborcji, eutanazji.
Egoizm przejawiany w masowej konsumpcji i ucieczka od odpowiedzialności za następne pokolenia poprzez zadłużanie prowadzi w prostej linii do kryzysu demograficznego. Dzieci tak zwane państwowe to przecież niepotrzebny ciężar i nie one bezpośrednio będą musiały zadbać o swoich starzejących się rodziców. Większość krajów kultury zachodniej od lat ma ujemny przyrost naturalny. Wyjątkami potwierdzającymi regułę są Francja i Wielka Brytania. Przyrost ludności w tych państwach wynika jednak z napływu imigrantów i większej dzietności rodzin o pochodzeniu pozaeuropejskim, głównie z Afryki Północnej i Zachodniej. Ludność napływowa, głównie muzułmańska, w zasadzie nie asymiluje się z kulturą europejską. Zachowując tradycyjny model rodziny, wielodzietność, zwiększa swój udział procentowy w stosunku do starzejącej się i stopniowo wymierającej rdzennej populacji krajów Unii Europejskiej. Obserwuje się od lat zjawisko zwiększania udziału procentowego w strukturze ludności na korzyść imigrantów pozaeuropejskich. Wyraźnie to widać na przykładzie Francji, Niemiec, Szwecji, Belgii, Wielkiej Brytanii. Dziwnym zbiegiem okoliczności zbieżne to jest z wielkością zasiłków dla bezrobotnych i rodzin wielodzietnych. Niewłaściwy i nadmiernie rozbudowany system opieki społecznej niszczy, zamiast wspomagać rodziny chrześcijańskie. Pod szczytnymi hasłami opieki nad samotnymi, w domyśle porzuconymi matkami, zniechęca się rdzennych młodych Europejczyków do zawierania małżeństw, tworzenia trwałych rodzin. W kulturze muzułmańskiej w dalszym ciągu funkcjonuje wielożeństwo. Z punktu widzenia prawa europejskiego zamiast czterech żon muzułmanin ma jedną i trzy konkubiny, tak zwane samotne matki. Skutkiem tego udział ludności muzułmańskiej systematycznie wzrasta w Europie Zachodniej. Powstają w wielu miastach arabskie enklawy, tak zwane strefy no-go, do których nie mają wstępu nie tylko rozsądni Europejczycy, ale nawet policja i inne służby państwowe. Tam prawem jest szariat. Nasza partia uznaje opisane powyżej tendencje jako szkodliwe. Wychodzimy z założenia, że ludność napływowa powinna się asymilować z zastaną rzeczywistością. Nie mamy nic przeciwko imigrantom, ale muszą to być jednostki, rodziny, które nie stworzą gett, lecz własnym nakładem pracy będą wzbogacać siebie i społeczeństwo, do którego wstąpili. Migracje były, są i będą czymś naturalnym. Nie można dopuszczać jednak do sytuacji, jakie obecnie mają miejsce w Europie. Przyczyną wszystkich nieszczęść, w tym także tysięcy ofiar na Morzu Śródziemnym, jest nie tylko wojna, ale także nadmiernie rozbudowany system świadczeń społecznych w Niemczech. Nieprzypadkowo prawie każdy imigrant widzi tylko jeden kierunek – Germany.
Obecnie obserwowane zjawisko przepływu mas arabsko-afrykańskich jest konkretnym dowodem na słuszność jednej z podstawowych prawd, jakie uznaje partia KORWiN. Od początku byliśmy przeciwni zasiłkom demoralizującym wielu ludzi i zniechęcających do wydajnej pracy, wręcz zachęcających do pasożytnictwa. System opieki społecznej wymaga radykalnej zmiany. Musi być tak przebudowany, by nakłaniał i ułatwiał bezrobotnym znajdowanie pracy, a także dawał im szansę na odnalezienie miejsca w społeczeństwie. Spustoszenie w głowach sieje poprawność polityczna. Szczytne hasła równości, poszanowania wolności osobistej, miłości, szczęścia zostały perfidnie sprofanowane manipulacją. Jednym z pierwszych nieszczęść na tej drodze był ruch feministyczny ze swoją tak zwaną szlachetną ideą równości płci. Uderzyło to w tradycyjną rodzinę w kulturze europejskiej i dało widoczne, obecnie opłakane skutki. Rola mężczyzny i kobiety ma być taka sama w systemie poprawności. Nieważne są fakty. W dziedzinie tak zwanej modernizacji płci osiągnięto, wydaje się już górny pułap absurdu, ideologię gender. Wolny wybór płci nie jest rodzajem wolności, o jaką chodzi partii KORWiN. Uznajemy i wiemy, że płeć jest czymś danym, zapisanym w każdej komórce organizmu człowieka. Chromosomy X X i X Y. Rzeczywista transformacja mogłaby nastąpić tylko poprzez zamianę wszystkich par chromosomów różniących obie płcie. Tak naprawdę obecnie wykonywane operacje zmiany płci to jedynie kamuflaże, nic więcej. Chirurdzy mogą zrobić z mężczyzny mniej lub bardziej udaną podróbkę kobiety i odwrotnie. Słownictwo poprawności zmierza do niedorzecznych tworów gramatycznych. Na przykład mieszkaniec U S A rasy czarnej jest nazywany Afroamerykaninem. Pojawia się pytanie, jak nazwać analogicznego mieszkańca Afryki? Afroafrykaninem? Idąc dalej, konsekwentnie trzymając się logiki absurdu, określenie poprawne obecnie Afroamerykanin będzie niesłuszne i rasistowskie, gdyż zauważa różnicę. Idealnie byłoby nie widzieć koloru skóry. Już wkrótce może dojść do sytuacji, w której pod zdjęciem przedstawiającym polskiego turystę z grupą Papuasów obowiązkowe będzie objaśnienie, który zacz ten Kowalski. I nie jest to nazwisko popularne na Nowej Gwinei. Podobnie będzie z fotografią kobiety i mężczyzny. Z prawej pan Kowalski, z lewej pani Wiśniewska. Nie widzieć widząc. Uniwersalne przyszłe prawo poprawnej nowomowy. Prowadzić ma to do społeczeństwa składającego się ze zunifikowanych, nic nieznaczących jednostek, bezwolnych istot, niewolników przyszłości.
Poprawność polityczna ma w swych założeniach chronić przed dyskryminacją. Kwintesencja szlachetnych zamiarów. W rzeczywistości służy destrukcji tradycyjnego społeczeństwa kultury europejskiej. Wypacza rolę kobiety i mężczyzny, podstawowe wartości i niszczy rodzinę. Rodzinę, najmniejszą cząstkę społeczeństwa, małego, wielkiego wroga New World Order, nowego porządku świata. Dziel i rządź, zasada niszcząca opór, zasada zniewalająca zwykłych ludzi. Łatwiej będzie rządzić społeczeństwem, w którym podstawowym składnikiem nie będzie już rodzina, kobieta czy mężczyzna, ale jakieś samotne i bezbronne coś. Już obecnie w Szwecji do dzieci w przedszkolach wychowawcy zwracają się bezosobowo, hen, co znaczy po polsku ono, by broń Boże nie ograniczyć czy sugerować płci dziecku. W imię wolności, sprawiedliwości, rozwoju. Płeć nie może być wolnym wyborem dziecka. Nowomowa to przekleństwo, trucizna dla rozumu i sumienia. Partia KORWiN stoi na stanowisku ochrony państw narodowych. Zdecydowanie opowiadam się za tradycyjnym europejskim modelem rodziny i biologicznym postrzeganiem płci. Nie jesteśmy wrogami ludzi nieidentyfikujących się ze swoją płcią biologiczną. Uważamy to jednak za odstępstwo od normy i jesteśmy przeciwni propagowaniu tego typu zachowań. Może i ma to być tylko prywatną sprawą danego człowieka, nie zaś wzorem do naśladowania.